Cześć. W tym filmie pokażę Ci, otóż podsumowując ten miesiąc, ten rok, czyli styczeń. I od razu mówię, że tak jak wiemy, ten rok był ciężki, tylko dla niektórych. A zacznijmy od prostego powodu. Otóż, tak jak mówiłem w wiadomościach, bestia ze wschodu nie dotrze do województwa lubelskiego, do całego wschodu. A jednak okazało się, że doszła bez problemu. I właśnie było tak, że ucieszyli się zarazem, ucieszyły się klasy dzieci z klas 1-3, dlatego że wrócili do szkół, a inne klasy starsze pozostali. I każdy mówi, żeby wrócili, ale dla niektórych nie. Po prostu. I właśnie bestia ze wschodu zaskoczyła mniej więcej Lublin. Tak jak mówiłem. I ten rok był dla nas ciężki. A ja się po prostu z wami żegnam. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Pa, pa.